No, na pewno Raków prowadził grę. Wiedzieliśmy, że, że będziemy mieli swoje sytuacje i chociaż jedną musi, musieliśmy wykorzystać. No i tak się stało, że, że, że udało mi się zrobić fajną akcję, podałem do Żebra i Żebro planowanym strzałem nad bramkarzem zdobył gola na, na jeden zero. Wszystko układało się po naszej myśli. No i szkoda, bo nie dociągnęliśmy tego wyniku do końca. No taka jest piłka, no tak się stało. Już staramy się o tym zapomnieć. Teraz żyjemy meczami ligowymi i, i dążymy do osiągnięcia naszego nadrzędnego celu.
Od razu po meczu, jak po ostatni gwizdek, to, to przeżywałem mega mocno to, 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 ten filmik, to, to wszystko, co, co uciekło nam przez te parę minut, głupio, głupio nasz błąd. Przeżywałem, ale to już jest za nami i musimy teraz jeszcze bardziej się skoncentrować, być mocniejszy psychicznie. Tak jak się mówią, to co nie zabije nas wzmacnia. Więc idziemy dalej i nam została liga i chcemy to naprawdę, naprawdę wygrać te, te mecze w Bełchatowie, żeby kontynuować naszą serię ligową, której jesteśmy naprawdę w dobrym kierunku. Chciałem naprawdę mega, mega po, podziękować te wszystkich kibiców za, za wsparcie. E, czuliśmy to, że, że, że mimo, że, że kibice przez telewizję nam e, oglądało, ale e, czuliśmy to wsparcie, które nam naprawdę było mega, mega pozytywne i, i mega miłe.
Widać, że, że kibice w Gdyni żyją piłką. Zarówno byli z nami pod hotelem, jak i tutaj pod stadionem, jak, jak przyjechaliśmy. Jesteśmy im za to wdzięczni. No i na pewno daje nam to takiego pozytywnego kopa w przód, żeby zwyciężać w następnych meczach. Jedziemy do Bełchatowa po trzy punkty, tak jak, tak jak w każdym meczu, no i, i musimy ten mecz wygrać.